Dzień dobry moi drodzy, ja jestem TeRniZ i witam was w kolejnym dniu tej całej afery. No i dzisiaj mamy kolejne informacje. Mamy potwierdzenie, że dwie osoby już zostały wypuszczone z aresztu, no a jedna trafi tam na miesiąc i będzie czekała na rozprawę. A do tego od jednej osoby mamy już nawet wyjaśnienia na Instastory, także moi drodzy, wszystkiego się dzisiaj dowiecie. Zostawcie tutaj łapkę w górę, wbijmy jak najwięcej oraz subskrybujcie kanał, aby nie przegapić nowych odcinków, przez co będziecie mogli się tutaj dowiadywać różnych rzeczy na bieżąco. Dodałem nowe zdjęcie na mojego Instagrama właśnie wrzuceniem wraz z tego filmu, także jeśli chcecie dostać ode mnie spam lajków u siebie na profilu na Instagramie, to wbijcie na tą fotkę, polubcie oraz napiszcie jakiś miły komentarz i do osób, które to zrobią, ja wbiję i zostawię wam parę lajków. Tylko musi być polubienie oraz komentarz. A teraz, moi drodzy, chciałem pozdrowić jeszcze nowych wspierających oraz donatorów, a oto oni. Mati Gaming, Jozi i Faxi, Oskar Matiozoma, Bartek Games oraz donatorzy, czyli Kamilski trzysta trzydzieści pięć, Wąż bez dupy, bardzo fajny nick, Kabanos T V, Seweryn, Bartoni X oraz Maciek J W K, który wysłał dwadzieścia złotych. Bardzo wam wszystkim dziękuję i serdecznie was pozdrawiam, w szczególności właśnie tobie Maciek, ponieważ dwadzieścia złotych to już jest dosyć spory pieniądz. No i jeśli ktoś z was, moi drodzy, chciałby zrobić to samo, czyli zostać pozdrowiony na odcinku, to możecie wysłać albo donate'a, albo wesprzeć kanał. No i co? Teraz zapraszam do oglądania. A więc moi drodzy, zaczynajmy i mamy nowe informacje dotyczące kamerzysty. Tutaj mamy wpis od G S dwadzieścia cztery kropka P L, którego wam teraz przeczytam. Prokura wnioskowała o trzy miesiące dla obu mężczyzn. Tutaj oczywiście jest mowa o kamerzyście, czyli Łukaszu Wawrzyniaku oraz o Push Barberze. Sąd częściowo uwzględnił wniosek i do aresztu na miesiąc trafił jeden z podejrzanych, czyli właśnie, moi drodzy, kamerzysta. Oglądajcie film dalej, a się dowiecie, skąd wiem, że to jest akurat kamerzysta, a nie Push, ponieważ Push Barber jest już na wolności. Wcześniej prokuratura zastosowała środki wolnościowe wobec kobiety zatrzymanej z dwoma youtuberami, czyli właśnie psychofanki, e, ponieważ już wczoraj na Instastory mogliśmy zobaczyć, że jest ona w, chyba w apartamencie wraz z Kasią i chyba trenerem. Zatrzymany, czyli kamerzysta, ma dozór policyjny i zakaz kontaktowania się współpodejrzanymi. Cała trójka usłyszy zarzuty znęcania się psychicznego nad osobą niepełnosprawną intelektualnie, grozi za to osiem lat więzienia. Prokuratura nie wyklucza, że zaskarży decyzję sądu o krótszym areszcie i braku aresztu dla drugiego podejrzanego, ale najpierw poczeka na pisemne uzasadnienie. Także tutaj są jakieś szanse dla kamerzysty, że po prostu szybciej wyjdzie z tego aresztu, ale na chwilę obecną jest mówione, że posiedzi tam cały pełny miesiąc. I tutaj mamy kolejny artykuł już na innej stronie. Miesiąc aresztu tymczasowego dla twórcy internetowego o pseudonimie Kamerzysta, który znęcał się nad osobą nieporadną z uwagi na stan psychiczny, taka decyzja sądu. W niedzielę Szczeciński Sąd Rejonowy na wniosek Prokuratury Rejonowej Szczecin Zachód aresztował tymczasowo na miesiąc Łukasza W., czyli youtubera, który stoi za nagraniem i rozpowszechnieniem w internecie filmu dokującego upadlanie niepełnosprawnego intelektualnie chłopaka. O sprawie piszemy od środy. W sobotę trzy osoby, w tym Łukasz Wawrzyniak, zostały zatrzymane przez policję na polecenie prokuratury. No moi drodzy, muszę wam przyznać, że jest naprawdę grubo. E, raczej nie spodziewaliśmy się tego, że Łukasz Wawrzyniak zostanie aresztowany na dłuższą chwilę, ponieważ no miesiąc to jest jednak dosyć spory kawałek czasu, a możliwe, że nawet na dłużej, e, lecz podobno są szanse, aby wyszedł szybciej.
E, no i tak, jeśli chodzi o osoby, które już wyszły z tego aresztu, no to przede wszystkim wczoraj Wiolka oraz dzisiaj wieczorem Push Barber, który się nawet podzielił na swoim Instagramie. No i moi drodzy, zobaczmy, co się u niego dzieje. Push Barber na swojego Instagrama dodał takie oto story. Żyję. Następne story. Nie mogę się wypowiadać na temat tej sprawy, więc proszę o uszanowanie tego. Dobrze. Kolejne. Jedyne, co chciałem powiedzieć, że w moim życiu bardzo dużo się zmieniło. Chciałbym prosić każdego, żeby nie popełniał moich błędów, bo może być za późno. Jestem barberem i tym powinienem się zająć. Zrobiłem bardzo duży błąd, pchając się w YouTube. Jest mi wstyd za to wszystko, czasu nie cofnę, wracam do mojej pasji i tylko na tym się skupię. Jestem barberem, tak jak mam w nazwie i chcę być tylko z tym kojarzony. No aktualnie myślę, że przez następne parę miesięcy będziesz kojarzony, Push, no tylko właśnie z tą głośną aferą. Ale znając internet, szybko zapomina. Nie będę miał już nigdy nic wspólnego z tymi ludźmi, takie rzeczy nie są dla mnie. Zaczynam nowe życie i chcę przeprosić każdego za każdy zły czyn, jakikolwiek zrobiłem. Jestem od dziś nowym człowiekiem. No, poczekamy i zobaczymy. Na stronie Szczecińskiego Radia mamy tutaj zamieszczoną jeszcze wiadomość głosową i mamy napisane: obiecał mu dziesięć tysięcy złotych, mówi prokurator Alicja Macugowska-Kyszka, rzecznik prokuratury okręgowej w Szczecinie. Także moi drodzy, posłuchajcie, a jest naprawdę ciekawe.
Trzem zatrzymanym osobom prokurator przedstawił zarzut psychicznego znęcania się nad osobą nieporadną z uwagi na stan psychiczny. Za ten czyn grozi kara od sześciu miesięcy do ośmiu lat pozbawienia wolności. I co do jednego podejrzanego sąd zastosował tymczasowe aresztowanie, jednak na okres jednego miesiąca.
Dokładnie tak, mamy to, o czym czytałem wcześniej, albo nawet w poprzednich odcinkach, czyli że Push Barberowi, kamerzyście oraz psychofance grozi od sześciu miesięcy do nawet ośmiu lat w więzieniu. Do tego kamerzysta właśnie jest na miesiąc w areszcie. Dla osób, które tego nie widziały, ponieważ na swoim kanale tego nie pokazywałem, mamy nagranie z T V P trzy ze Szczecina, w którym jakaś właśnie osoba wypowiada się na temat tych trzech osób, kamerzysty, Wiolki oraz Push Barbera, także moi drodzy, posłuchajcie.
Potwierdzam, że zostały zatrzymane w tej sprawie trzy osoby i z tymi osobami realizowane są czynności.
Zatrzymani mogą usłyszeć zarzuty znęcania się nad osobą nieporadną ze względu na jej stan. Grozi im osiem lat więzienia. Mężczyzna pokazany na filmie jest niepełnosprawny intelektualnie. Robił to dla pieniędzy. Marzył o tatuażu.
Ja pierdzielę, myślę, że chyba nikt się tego nie spodziewał, że kamerzysta kiedykolwiek będzie miał aż taką wielką aferę, że będzie to aktualnie wszędzie, w radiu, w telewizji, w internecie, podejrzewam, że nawet w gazetach jest, aczkolwiek takiego czegoś nie widziałem, ale podejrzewam, że jest, skoro to jest takie głośne. Wardęga również na ten temat się wypowiedział, powiedział kilka ciekawych słów, także moi drodzy, również sobie posłuchajcie tego Instastory.
W tym filmie kamerzysty to te zadania temu chłopakowi nie wydaje kam- sam kamerzysta, tylko ja tam nie znam tego uniwersum, ten taki drugi. I im zostały przedstawione zarzuty, ale dziś pojawiła się informacja, że jeden z nich trafi już teraz na miesiąc, zostanie aresztowany, że nie będzie mógł czekać na rozprawę w domu. Nie wiem, nie wiem dlaczego, czy sąd uznał, że będzie mataczenie. Dla drugiego też chcieli właśnie, żeby również został aresztowany, ale jednego z nich wypuścił. I ja byłem przekonany, że aresztowany zostanie na miesiąc ten, który wydawał te polecenia, nie? Że tam jakby kamerzysta, bo wiecie, kamerzysta jest cwany, że kamerzysta powie coś w stylu ja byłem tylko operatorem. Tutaj w radio szczecin kropka p l, znaczy wierzę, że oni mają zweryfikowane informacje, jest napisane, że to kamerzysta trafia na miesiąc do aresztu, a tego drugiego wypuścili i będzie tylko dozór policyjny dla tego drugiego. Więc sam film bardziej obciąża tego. Ale skoro jednak kamerzystę zamykają na miesiąc, a tamtego wypuszczają, to wydaje mi się, że chłopaki się na tyle wystraszyli, że zaczęli po prostu obciążać kamerzystę, że to jednak on jest całkowicie właścicielem kanału, że to był jego pomysł. Więc no to w, z tego chyba już nie da rady się kamerzysta jakoś wygrzebać. On był zawsze cwany, zawsze jakoś dawał radę złożyć winę na kogoś innego, ale tutaj wydaje się na razie, że to zmierza do końca internetowej kariery kamerzysty.
Trzem zatrzymanym osobom prokurator przedstawił zarzut psychicznego znęcania się nad osobą nieporadną z uwagi na stan psychiczny. Za ten czyn grozi kara od sześciu miesięcy do ośmiu lat pozbawienia wolności. I co do jednego podejrzanego sąd zastosował tymczasowe aresztowanie, jednak na okres jednego miesiąca.
Został przedstawiony zarzut psychicznego znęcania się nad osobą nieporadną. Za to grozi od sześciu miesięcy do ośmiu lat pozbawienia wolności. Podejrzewam, że skończy się na zawiasach, że na tyle kamerzysta weźmie sobie jakiegoś ogarniętego prawnika. Ale z drugiej strony, no on już kiedyś chyba za te es em esy był karany, więc tu sąd może uznać, że to nie jest jakby pierwszy wybryk, tylko że ta osoba już wcześniej była karana, jeśli chodzi o kamerzystę. No zastanawiam się, jak to skończy, jak to się skończy. Zastanawiam się. Zarzuty też zostały postawione tej dziewczynie. Ja nie wiem, ona tam psychofanka, jakoś ją tam nazywają. Ja na początku się zastanawiałem dlaczego, bo ona tylko siedziała, ale na sam koniec też dała temu chłopakowi zadanie. No zastanawiam się, jak ta sprawa się skończy. Jest na tyle medialna, jest o niej głośno, Ale czy to jakoś przyspieszy? Ciekawe, ile będziemy musieli czekać na wyrok, bo wiecie, jak to jest z polskimi sądami. Za miesiąc kamerzysta wyjdzie, sprawa pewnie za miesiąc się nawet tam nie odbędzie nawet pierwsza. No ciekawy jestem, jak to się wszystko skończy. I z, z tego co wiem, no czy na razie to jest tylko przedstawiony ten zarzut, yy, to poniżanie niepełnosprawna, niepełnosprawnego. Ale z tego co wiem, kamerzysta został zatrzymany yy, już na lotnisku. Yy, jeżeli oni mu jakoś przetrzepią telefon, to mam takie informacje, że tam, na jego telefonie, to mogą naprawdę znaleźć rzeczy, które go obciążą znacznie bardziej niż ta sprawa. Tylko pytanie, czy oni ten telefon mu przetrzepią. Czy i pytanie, czy na przykład on już na tyle się spodziewał, że jest grubo, że lecąc samolotem yy, tam jakoś ten telefon, te obciążające go rzeczy pokasował. Czy poświęcił temu czas, czy był zaskoczony ogólnie tym, że go zatrzymali na lotnisku. Tego nie wiem.
No jak widzimy, moi drodzy, sprawa jest naprawdę bardzo gruba. Tego, co powiedział teraz Wardęga na końcu, się no nie spodziewałem, że kamerzystę najbardziej może obciążyć to, co ma na telefonie. Co ma na telefonie, tego nie wiemy. Skąd Wardęga to wie? Również tego nie wiemy. Może się kiedyś dowiemy. Aktualnie za bardzo informacji na ten temat nie ma. Oczywiście o wszystkim będę was informował na bieżąco, także subskrybuj kanał, aby być cały czas właśnie w temacie. No i moi drodzy, co? Łapeczka w górę i widzimy się już w kolejnych odcinkach. Do następnego. Cześć!